Witam serdecznie. W dniu dzisiejszym chciałem tak luźno porozmawiać o wolności i poniekąd o tym, co dzieje się obecnie na świecie, ostatnie wydarzenia, tak? Zobaczcie, wolność dla każdego pewnie jest czymś innym. Każdy widzi ją w inny sposób, tak? Każdy ma inne poczucie tej wolności, każdy odbiera ją inaczej. I każdy ma do tego prawo, aby czuć swoją wolność w innym stopniu. Ja osobiście jestem z taką wolnością, abym ja jako jednostka mógł decydować o sobie, o swojej rodzinie, o swoich najbliższych, o osobach, które chciałyby czegoś na przykład dowiedzieć się ode mnie i ja będę umiał im na przykład coś doradzić, podpowiedzieć bądź pokazać swoje spojrzenie, tak? I bez względu na to, czy to jest z mojej perspektywy dobre dla mnie, to dla tej drugiej osoby to nie musi być, załóżmy, dobre i to nie musi być takie oczywiste, tak? Więc każdy ma swoją wolność, każdy powinien mieć swoje zdanie na każdy temat. No bo zobaczcie, co się teraz dzieje. Na całym świecie mamy różnego rodzaju protesty. Ludzie we wszystkich krajach wychodzą na ulicę. W Berlinie zdjęcia dzisiaj, tam nie wiem, cały plac ten główny w stolicy zawalony ludźmi. Co do joty, nie ma jak przejść. W Polsce wczoraj też odbyły się protesty w Warszawie. Był to protest z podramienia właśnie protestów wobec obowiązku szczepień. Na proteście pojawił się oczywiście też pan Braun, pan Cejrowski, był też pan Iwan Komarenko i zobaczcie, każdy z nich reprezentuje inne środowisko. Oni nie reprezentują wszyscy idealnych, tych samych poglądów. Nie uważają jota w jotę tego samego, nie mają takich samych zdań. Jednak byli tam dlatego, ponieważ zagrożona jest wolność wyboru. Wybór powinien mieć każdy, tak? Czy to odnośnie szczepionek, czy to odnośnie innych decyzji w swoim życiu. A te wybory są nam ograniczane, są nam zabierane i po prostu garstka ludzi uważa, że wie lepiej, co dla nas jako ludzi będzie lepsze. A często ci ludzie, którzy podejmują za nas decyzji, nie mają rodzin, Nie wiem, na przykład osoby z ministerstwa, załóżmy jakieś tam, które zajmują się różnymi projektami budowlanymi, w sensie bardziej, przepraszam, budową autostrad, dróg i tak dalej. Większość z nich nigdy taką drogą nie przejedzie, nigdy nie wie jak tam, jakie są warunki na tej drodze i tak dalej, i tak dalej, ale ustalają przepisy i różnego rodzaju tam swoje ustawy, tak, które w praktyce no, mają się nijak do rzeczywistości, tak? Czyli zobaczcie, wolność, tak? Każdy powinien mieć prawo do robienia rzeczy, na które ma ochotę, które czuje, że są dla niego dobre i będą miały korzystny dla niego wpływ, tak? A nie, że ktoś nam narzuca, oczywiście jeżeli nie krzywdzą drugiej osoby, tak? Jeżeli nikogo nie krzywdzimy, możemy robić cokolwiek nam się zechce, tak? No ale nie zakładam, żeby ktoś chciał kogoś krzywdzić, bo to nie ma żadnego sensu. I mówię, gdy ludzie zaczną coraz bardziej się jednoczyć, coraz bardziej myśleć o sobie, a nie tylko myśleć o sobie jako o grupie, a nie jako o jednostce, zaczniemy się wspierać, rozwijać i tak dalej, i tak dalej, no to nikt nie będzie wpadał na jakieś pomysły, żeby komuś podłożyć nogę, bo takie zagrywki, no zobaczcie, dziel i rządź, dziel i rządź, typowo to, co się dzieje u nas w Sejmie, no to jest cyrk, no przecież to każdy już widzi, że ci politycy po pierwsze nie działają w interesie Polski, no bo to nie są Polacy, mówię, już mówiłem, sprawdźcie sobie w przeszłości, jak oni po prostu przyjechali do Polski, podstawieni ludzie i teraz oni wszyscy reprezentują interes Polski. Druga sprawa, każdy jeden z nich spotykał się z tym panem takim, on się nazywa Jack, bodajże na D jakoś, ale nie pamiętam. Pan właśnie on jest z Mossadu prawdopodobnie, z Izraela, tak? Z ich jakby takiej sieci wywiadowczej. No i każdy z naszych prezydentów, każdy z naszych wyższych polityków spotykają się z nimi, tak? Ale to nie jest tylko, że to tylko oni, tak? Bo to na całym świecie wszyscy najważniejsi politycy spotykają się z tą jedną określoną grupą ludzi, z tymi samymi jednostkami. No to wnioski nasuwają się same. No chyba w jakim celu głowy państw całego świata spotykają się z jednymi i tymi samymi osobami? No nie wiem, może dostałem jakieś wskazówki, co mają wprowadzić w swoich państwach, bo działają na rzecz jednego większego interesu, a nie na rzecz interesu lokalnego, tutaj, czy wiecie, tak jak Polska, tak lokalnego w sensie, że wewnątrzkrajowego, tak. No i zobaczcie, wszyscy spotykają się z tymi dziwnymi ludźmi, oczywiście okazują im szacunek, każdy tam w czapeczce, w jarmułce i tak dalej, wszystko super i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i zobaczcie, no czy to nie wydaje wam się podejrzane, że po prostu no, rozkazy wydają inni ludzie, no po prostu ludzie, którzy są w Sejmie, w polityce, czasem wyglądają na takich, którzy skończyli maksymalnie podstawówkę. Dlaczego? Bo takimi łatwiej się zarządza, tacy nie zadawają pytań. Tacy ludzie nie zadawają pytań, tylko wykonują, bo on dostał określoną zapłatę za wykonanie tego, tego i tego i on to zrobi za ten hajs i żadne argumenty go nie przekonają, bo on miał powiedziane, że słuchaj, jak dodasz 2 do 5, to wyjdzie ci 10. I on w to wierzy, on tego nie sprawdził. On w to wierzy i on każdemu mówi, nawet jak ktoś mu rozlicza to na zapałki, na jakieś patyczkami mu pokazuje, że to nie jest 10, to on i tak będzie wiedział, że to jest 10, bo on dostał hajs za to, żeby mówić, że to jest 10. I dla niego nic innego się nie liczy, tak? Także zobaczcie, ludzie się jednoczą na całym świecie, zauważają tą jedną wielką mistyfikację, która trwa od wielu lat, a za sprawą koronki miała być jeszcze właśnie bardziej dokręcona. I teraz przedstawię Wam drugą stronę. Zobaczcie, nikogo, nie wiem, ja uważam siebie teraz takiego jakby obserwatora, nikogo nie mówię, że ktoś jest cacy, albo że ktoś jest B, albo że o, tu słuchajcie, jego super mówi. Ale na ten moment rzeczy, które dzieją się w Stanach, no to wychodzą na plus dla ogólnej świadomości ludzi. Ja tak uważam przynajmniej. Zobaczcie, Trump już tam zmienił swoje te oświadczenia, że już szczepienia stwierdził, że będą dobrowolne, a wojsko sprawdzi, żeby po prostu były czyste. W ostatnim tygodniu też Twitter bodajże jakiegoś posta właśnie Donalda stwierdził, że to jest fake news. No i Trump też wydał jakąś ustawę, która po prostu weźmie się za media społecznościowe i za kontrolę tego. Tak jak wcześniej wspominałem już, Zuckerberg tam był na jakiejś rozprawie, gdzie ten właśnie delegat, w sensie delegat, kongresmen, nie dał sobą manipulować, też przedstawił swoje zdanie i dał mu jasno do zrozumienia, że jest tak samo traktowany jak inni zwykli ludzie, co nie do końca mu się pewnie spodobało. Kolejna rzecz, anulowano ten cały system śledzenia tego właśnie koronawirusa w telefonach i tak dalej, i tak dalej. To miało być bodajże HR i 4 szóstki, taki był tego kod. Zostało to też w Stanach wstrzymane. A dodatkowo powiem Wam, sprawdźcie sobie ustawienia swojego telefonu. Jeżeli wejdziecie w ustawienia i bodajże później macie tam, jak to było, ustawienia, później macie, wchodzicie w opcję Google, od razu jest i tam od razu macie komunikat. Ja tak na Androidzie przynajmniej wchodziłem, w iPhone'ie pewnie to będzie troszkę inaczej, ale na pewno już te filmiki są do sprawdzenia i automatyczna opcja jest zaznaczona na tak, gdy mamy włączony Bluetooth, rozsyłamy wszystkie informacje, gdzie jesteśmy, z kim się kontaktujemy i jest zbierana taka baza danych o tym, gdzie my jesteśmy bez naszej zgody. Jesteśmy śledzeni jeszcze bardziej niż to było do tej pory. Na szczęście na razie można to wyłączyć, można sobie to sprawdzić. Później jeszcze tak samo została anulowana ta cała ustawa ID 2020, czyli to, co też właśnie Bill Gates chciał wprowadzić. W tamtym tygodniu widziałem już gdzieś tam była jakaś rozprawa właśnie przeciwko Hillary Clinton. Tak samo Obama ma się stawić bodajże na rozprawę. Nie są to jeszcze żadne, nie wiem, oskarżenia takie stricte, że idą do więzienia, ale no coś się dzieje, tak? No nie wiem, dawno tak nie było, żeby po prostu, nie wiem, prezydenci albo kandydaci, nie wiem, ludzie z najwyższych stołków byli gonieni po prostu do sądu i żeby się musieli tłumaczyć, bo oni tak to żyli sobie w takiej wesołej klice, jedni wspierali drugich, wszyscy się klepali po plecach, było wszystko pięknie i wspaniale, tak?
No i teraz zobaczcie, Donald wyjeżdża z takimi rzeczami do nich, tak? Okej, ktoś powie, okej, podstawiony, okej, taki, ale mówię, na ten moment ten człowiek robi bardzo dobrą robotę. I dlaczego jest teraz taka nagonka na niego? Ponieważ robi dobrą robotę. A pokażę wam przykład z naszego podwórka. Pamiętacie Andrzeja Leppera, tak? I jego słynne wystąpienie? Też wszyscy wtedy mówili wariat, wariat, wariat. No i jak to z czasem bywa? No i zobaczcie teraz, kto jest wariatem, tak? No i podobna sytuacja jest, zobaczcie teraz w Stanach z Donaldem. Zobaczcie, że jest atakowany przez wszystkie środowiska, wszystkie media, no bo on po prostu wprost tam jechał po CNN i po tych innych stacjach, że fake newsy, że nieprawda i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy atakują go, tak? Wszyscy go atakują, że niezrównoważony, to, tamto, niedobry, tak, tutaj same jakieś małe potknięcia mu wytykają. Czego by nie zrobił, to jest źle. I taka polityka w mainstreamie już jest od dłuższego czasu na nim zakotwiczona, tak? No i teraz mamy historię z tym George'em Floydem, tak? Okej. Wersja oficjalna oczywiście, zginął od uduszenia. Teraz wielkie protesty, rasizm białych policjantów, tak, biali przepraszają. Okej, spoko. Ale zobaczcie, moi drodzy, jeżeli sprawdzicie sobie statystyki zabójstw policjantów na tle rasowym, to ostatnie 4 lata w Stanach, od 2016 roku sprawdzałem, pokazują, że białych ginie 2 razy więcej niż czarnych. I jakoś nikt nie protestuje. I jakoś nie ma tylu protestów. Jakoś nikt nie marzy po, nie wiem, pomnikach. No to z Kościuszki w Warszawie naprawdę pozdrawiam, kto tam napisał gdzie Kościuszko jako bohater narodowy nie tylko Polski, ale i w Stanach przed śmiercią powiedział, że za jego majątek, żeby wykupili jak najwięcej właśnie osób z niewoli i ich wykształcili jeszcze. Tak? Także no zupełnie nie, no nie wiem, no ci oczywiście w Ameryce, co pomazali ten przed Waszyngtonem ten pomnik, no to nie wiedzieli, tak? Nie wiedzieli, no bo oni się tym nie interesują się historią, nie wiedzą, kto to był, pod co robił i tak dalej, i tak dalej. Po prostu oni lecieli, napuszczeni przez kogoś, lecieli, robili po prostu zadymę i po prostu tak wyszło, tak? No ale w Polsce ludzie klęczą, ludzie przepraszają za to, że są biali. Moim zdaniem wszyscy jesteśmy równi. Wszyscy jesteśmy równi na całym świecie. Każda istota jest równa, nie ma nikogo wyżej ani niżej. Wszyscy jesteśmy braćmi, siostrami. I po prostu osoby, które zarządzają, ciągle starają się nas podzielić. Ciągle są jakieś podziały, ciągle o, ten zrobił tak, ten zrobił tak. A oni siedzą na górze i się cieszą, tak? No bo znowu jest zadyma. I teraz jest prowokacja właśnie znowu w stronę Donalda, żeby zdestabilizować troszeczkę tą sytuację, którą on zaczyna już tak, no, konkretnie kontrolować, powiedzmy.
To znowu zostały wprowadzone zamieszki, tak? I zobaczcie, no tam jest mnóstwo filmików w sieci, że nie wiem, gościu jakiś hajs rozdaje normalnie Afroamerykanom, żeby robili właśnie te dymy. Kolejna rzecz, no nie wiem, gdzie w środku protestu nagle podjeżdża jakaś, nie wiem, paleta z cegłami, albo gdzie są ustawione jakieś palety z cegłami nagle w Stanach, tak? Gdzie ci ludzie wbiegają do salonów, niszczą wszystko, rozwalają. Czy o to chodzi? To jest protest? To jest protest, czy to jest akt wandalizmu i akt destabilizacji, tak? Dla mnie to jest typowe wprowadzenie chaosu w Stanach, aby pokazać, że Trump sobie nie radzi i jego decyzje są błędne, tak? I tam Soros oczywiście swoje dokłada. U nas też cyrk. No zobaczcie, Trzaskowski, no typ typowo narobił wał w Warszawie, ucichło troszeczkę, potem w szambie ucichło. Teraz on będzie prezydentem. On będzie prezydentem, on już podpisy zebrał, tam zbiera, już wszystko jest super. No to jest gościu, który po prostu szkoli hajs publiczny nasz przeznacza na szkolenie bojówkarzy z Antify. I jest okej. Jest okej, super gościu. I ludzie jeszcze mówią super, super będzie. Także nie wiem. Zobaczcie, co cała polityka to jest tak naprawdę, no, nie ma tam zbyt wiele do zrobienia. Po prostu, no, oni sami się wykończą tymi kłamstwami, tymi oszczerstwami, tym wszystkim padną. Zobaczcie, ludzie wychodzą. Ludzie już mówią stop, hola, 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 hola. Podpisali jeszcze w nocy z 3 dni temu ustawę właśnie, że do policji mogą, do służb specjalnych mogą brać ludzi nie z Polski, którzy nie zamieszkują Polski, czyli typowo najemników, no bo najemnikowi nie będzie szkoda tam psiknąć gazem po jakimś tam dziadku albo po jakiejś osobie słabszej i tak dalej, bo tacy ludzie dostają hajs i robią to dla hajsu, a nie mają uczuć, tak? Mają uczucia wytłumione, bo on dostał 2000, że ma przy ten dzień stać i ma tłuc wszystkich, bez względu na to ma powiedziane, że nie będzie miał żadnych konsekwencji, tak? Bo policjanci w Polsce też zaczynają się, nie chcą stać przeciw ludziom, tak? No bo zobaczcie, to co się dzieje, to są ludzie przeciwko ludziom. Bo policjant jest takim samym jakby trybikiem systemu jak ty, ja czy ktoś inny. No i władza znowu jest na górze, czyste ręce, a ci się tłuką, tak? No to nie ma sensu, moi drodzy, i takim sposobem nic się nie rozwiąże. Także zobaczcie, sytuacja z tym George'em. Teraz wielkie protesty w całym świecie oczywiście, tak? Wszyscy przepraszają, że są biali i tak dalej, i tak dalej. Ale mówię, no, nikt się nie przejmuje gdzieś tam w Afryce, tak, też na tych wielkich preriach. Oczywiście wszędzie są ludzie dobrzy i źli, to trzeba rozgraniczyć, bez względu na to, czy jest biały, różowy, niebieski, czarny czy fioletowy. W każdej jakby grupie są osoby, które mają jakieś takie dziwne poczucie dobra i robią rzeczy zupełnie odwrotne. Więc to nie ma znaczenia, czy to by zrobił biały policjant, różowy, zielony, czy jakikolwiek inny.
Jest to po prostu moim zdaniem zaplanowana akcja, aby była kolejna destabilizacja, kolejne fale protestów przeciwko Donaldowi Trumpowi. Oczywiście teraz będą, no bo jak to zabili policjanta, przepraszam, policjant zabił czarnego i jest teraz wielka, wielka afera. No mówię, białych ginie dwa razy tyle, na innych, gdybyście się skupiali tylko na takich rzeczach, to codziennie możecie znaleźć, że ktoś umarł w jakichś przykrych okolicznościach. No tak się dzieje, ludzie giną codziennie, no niestety tak jest, tak? Ale trafiają do lepszego miejsca od razu. Także na pewno mają lepiej niż tutaj już. Także nie musicie się aż tak bardzo tym przejmować. Skupmy się na rzeczach dobrych, bo jeżeli my tworzymy dobro wokół nas, to to dobro promieniuje z nas od środka. I to dobro przelewa się do innych ludzi. I z tych ludzi przelewa się dalej do innych ludzi. Więc jeżeli my zaczniemy się zmieniać od środka, od siebie, zaczniemy zauważać tą iluzję, zaczniemy oddzielać to po prostu te wszystkie prawdziwe informacje od nieprawdziwych, staniemy z boku i zaczniemy obserwować, o, dlaczego się stało tak, dlaczego on powiedział tak, dlaczego on powiedział tak, dlaczego była taka reakcja. I gdy zaczniemy czytać między wierszami, to wszystko stanie się o wiele łatwiejsze, przejrzyste i nie będzie tak skomplikowane. Także pamiętajcie, bądźcie obserwatorami tego, co się dzieje. Wysuwajcie swoje wnioski. Rozmawiajcie ze swoimi przyjaciółmi, znajomymi. Dyskutujcie, bo każdy z nas jest wyjątkowy, jest wspaniały, ma prawo żyć, ma prawo żyć w wolności, w dostatku, ma prawo żyć tak, jak chce, ma prawo robić rzeczy, które chce, bez pytania nikogo o zgodę, tak? Bo to my jesteśmy tutaj po to, żeby doświadczać, żeby doświadczać, żeby się rozwijać, żeby poznawać, a nie żebyśmy wszyscy od lat szli jedną utorowaną drogą, tak? Do szkoły wszyscy tego samego, do pracy to samo i wszyscy są równiutko trybikami systemu, wszyscy idą super do pracki i tak dalej, umieramy, nowe pokolenie, znowu to samo, tych kreatywniejszych wycinamy, tak, żeby wszyscy równo byli wycięci na kwadratowe główki, żeby nikt tam czasem jakiegoś kanciku nie miał albo jakichś przebłysków tam swojej inteligencji, swojej intuicji, swoich pomysłów, tak? Wszyscy tak samo wycięci i okej, lecimy kolejny cykl, tak? No ale ile można? Ile można, no? Ja już nie wiem, no mi już się nie chce, nie? Ja już czekam naprawdę, działam, czekam na te zmiany. Czekam, aż po prostu pójdzie ta fala, pójdzie ten impuls, pójdzie ten impuls z Polski właśnie, pójdzie ten impuls z naszego kraju, bo to my jesteśmy dumnym narodem, jesteśmy narodem, który był po prostu gnojony cały czas, gnojony cały czas i ciągle jesteśmy. Zobaczcie, dlaczego się nas tak bali? Dlaczego się nas tak bali? Dlaczego się nas tak boją?
To jest ciekawe. Także moi drodzy, dzieje się na całym świecie. Możecie znaleźć mnóstwo pozytywnych informacji, mnóstwo pozytywnych rzeczy, które się zmieniają na najlepsze. Wystarczy tylko chcieć, bo mówię, to co się dzieje w te media głównego nurtu, no to tylko sama tragedia, strach, negatywne emocje. To samo było od wielu lat, już nie ma co o tym gadać. Jeżeli chcecie zmienić swoje życie, przestańcie oglądać w ogóle telewizję, przestańcie się interesować takimi niskowibracyjnymi rzeczami. To skupcie się na sobie, skupcie się na sobie, na swojej rodzinie, na tym, co wy kochacie robić i może akurat stworzycie, wymyślicie coś takiego, dzięki czemu cały świat zmieni się na lepsze. Dlaczego nie? Każdy z nas ma taki sam potencjał, mamy tylko inne umiejętności. Każdy z nas jest nieograniczoną, wielowymiarową istotą, która przyszła na ten plan ziemski z określoną misją, zadaniem, celem, umiejętnościami. I dzisiaj życzę każdemu z Was, żebyście się chwilę zastanowili nad tym, z jaką misją Wy tutaj przyszliście, z jakim celem pojawiliście się na tej planecie. Tego Wam życzę w dniu dzisiejszym. A poza tym dużo spokoju, miłości, światła i prawdy. Pozdrawiam serdecznie.